Cześć moi drodzy, dziś pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie dołączyć do beta testów w grze League of Legends. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujecie najróżniejszych gadżetów właśnie z Lola, to macie link do strony w opisie i tam macie najróżniejsze gadżety. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, aby dołączyć do beta testów gry League of Legends, jeśli takie testy oczywiście będą. E, początkowo oczywiście, moi drodzy, wchodzimy na link do strony, który macie w opisie tego filmu, czyli na oficjalną stronę Lola i logujemy się tam na nasze konto. Gdy już zalogujemy się na nasze konto, to przechodzimy, moi drodzy, do zakładki aktualnie w prawym górnym rogu zakładki Moje konto i tym samym wybieramy opcję ustawienia. Teraz natomiast musimy zjechać na dół i e, znaleźć opcję, to była bodajże opcja właśnie login do konta Riot. No i tutaj, moi drodzy, aktualnie zjeżdżamy na sam dół, no i mamy preferencje dotyczące komunikacji. I mamy opcję komunikacja z Riot Games. Możemy ją włączyć. <clears throat> No jak widzicie, aktualnie mamy poniżej jeszcze komunikat: otrzymuj wiadomości i aktualizacje od Riot Games, to może obejmować specjalne oferty, zaproszenia do beta testów i aktualności dotyczące firmy. Czyli, moi drodzy, jak będzie wychodziło coś ciekawego, będą jakieś nowe beta testy, będą poszukiwani oczywiście gracze do beta testów, to właśnie za pomocą tej włączonej opcji będziecie mieli szansę otrzymać taką informację właśnie na Waszą skrzynkę pocztową i otrzymać takie zaproszenie do beta testu. Także warto sobie to włączyć, żeby w przyszłości takich beta testów nie pominąć. Jeśli ten film dla Ciebie to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujesz najróżniejszych gadżetów właśnie z Lola, to masz link do strony w opisie i tam możesz wpaść, sprawdzić, co tam ciekawego jest. Miłego dnia, cześć!